To powiedz kiedy.
Siemanko, ja jestem Kuba, dzisiaj nagrywamy z Karolem.
Siemaneczko.
I dzisiaj będziemy robić 1 na 1, to co, zaczynamy.
To poczekaj, ja idę tam.
A, sorry.
Dobra, no to zaczynamy.
Jak widzieliście w poprzednim odcinku, pokazałem wam tajną kryjówkę na tej mapie Nauc. I nie wiem, jak chcecie, to jak znajdę więcej kryjówek, bo tą kryjówkę przez przypadek znalazłem, to dajcie znać. To z Karolem poszukamy chętnie nowych kryjówek. I zobaczysz też, Karol, jak ja się po tej mapie poruszam, bo różnie się poruszam, ale i tak zobaczysz. Jaka cisza.
Mhm.
Skupienia. Ja to nigdy nie mam skupienia, ja gadam i nawijam zawsze. Właśnie, a ty masz do dużo broni i skinów, czy masz mało? Karol?
No nawet, nawet ci powiem.
Ja to mi chyba brakuje jeszcze do siedmiu broni. Na pewno brakuje mi do nie teka, tylko... O Jezu, nie pamiętam. Do Magnum, do rewolweru. Magun, czy jak to się nazywa. O kurde, będziemy do 100 grali. Ale to będzie długi odcinek.
No. Kurde.
Spas dobry.
No, to na pewno wygram.
No, masz szansę. Może mam duży od ciebie level, ale jak rzadko gram na telefonie. Aha, dobra.
No.
Ja specjalnie daję się.
Myślałem, że mnie zabijesz, bo specjalnie nie strzelałem.
Nie, bo nie miałem jak, bo to się bagowało.
O kurde. Dobra broń. Ale ta gra cię lubi, ja mam same słabe bronie. Ja nie pamiętam, gdzie się chodziło i ja tak chodzę i chodzę i nie wiem gdzie. Masz 8 killi.
No wiem.
A skąd ja wiem, bo jak jesteśmy sami, to tam na górze mam i...
Wiem, wiem. Ajajaj.
Odrabiam to, a nie już odrobiłem. Właśnie, a ty masz czysty telefon, czy nie?
Co?
Masz czysty telefon, czy nie?
Czysty?
Tak, czy masz czysty? Chodzi o ekran, czy nie masz pobrudzony.
Tak.
Ja mam nowy, więc mi się nie mógł pobrudzić. Jezu, ja mam taką wolną broń. Lysat, czy jak to się nazywa, jest strasznie wolne.
Słychać, jak w guziki nawalasz.
Nie.
Coś takiego słychać. Czy nie wiem, czy nawalasz, czy co ty tam robisz, ale coś tam słychać. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, znaczy ja chodzę.
Ja jestem na midzie.
Jak ja tam byłem, ciebie nie było.
Tak, bo ja byłem na midzie. I wiedziałem, że będziesz gdzieś tam szedł z lewej strony. Dla mnie lewa. O, i znów z lewej idziesz. Znałem, że cię poszłeś na mida.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem blisko mojej bazy.
Aha.
Bo byłem u ciebie w bazie, ale ciebie nie ma. Teraz ja na no-scope'a muszę lecieć. Tak będziesz chciał, to jeszcze można innym razem 1 na 1 zrobić.
W sumie tak.
Bo dobrze idzie ten 1 na 1. Moim zdaniem nie jest zły. Ja myślałem, że tym będziesz mi chciał plecy zrobić.
Ajajaj.
Jak zabijasz, to widać, gdzie idziesz na początku. Co, gramy ciągle na tym midzie, czy jak? Bo nie wiem.
Możemy.
Można też obok mida chodzić, ale bardziej było, że ten odcinek nie trwałby z 2 godziny.
A ja mam broń na blisko.
Widzę.
Więc masz dużą przewagę.
Nie, już właśnie nie mam. Mam jakieś, nie wiem co.
Może katanę masz. Nie katana, tylko maczetę. Jak taki czarny. Tak, maczetę masz.
Kurde.
Ja nie wiem jak, bo ty grałeś z Uzi. Ja nie umiem grać z Uzi.
Gdzie ty jesteś?
Ja koło Mida się kręciłem, byłem na midzie. Ja ciągle koło Mida się kręcę. Wchodzę na tego Mida, to ciebie nie ma, to idę znów naokoło. By się tu przydał, jak to? Tu by się przydał trade, a nie rynek. Bo rynek jest fajny, ale trade też się by przydał. Bym mógł się wymienić z Przypadkiem na przykład.
No w sumie tak.
Bo on ma tam skiny i miał taką fajną AWP. Najlepsza AWP moim zdaniem to jest taka Neo AWP. Albo naklejka mi się najbardziej podoba, nie ta Skull, tylko mi się podoba ta, co masz ten kalkulator.
No mi też.
Bo to zapisuje ci wszystkie kile. I na przykład jak dobiję...
Ja ją miałem. Na tamtym tym.
Ja ją też mam, tylko nie wiem, jak się ona nazywa, chyba kalkulator.
I na przykład dobiję ta 100 tysięcy kili i mam taki kalkulator i to już potwierdza, ile dobijam. Ale head.
No ty widzisz, bo to jest niemożliwe.
Jak jest AWP, to masz nazwy ci pokazuję.
Aha.
No tak, bo nazwę ci pokazuję. Nie wiem, czy to się ustawia, czy to, bo ty widzisz, jak mnie masz na celowniku? Czy nie widzisz? Ja nie wiem, czy to się nie ustalało. A ja znów skupa. I mam 2 HP, to jestem na hita. Praktycznie. 18 do 18, ja nie wiem, ile ten odcinek trwa. Mam nadzieję, że godzinę nie przekroczy, bo to będzie przesada. Na ile pamięci mi się zużyje.
No.
Bo mogę 11 godzin nagrać, wiadomo, ale to zapisuje się. Ja to usuwam w plikach na początku, bo to się najwięcej usuwa, ale nie wiem, czy się wszystko usuwa, czy nie zostaje w tej aplikacji mojej. Znając życie, gdzieś tam kampisz.
Ja nigdy nie kampię.
Ja to kampiłem, pamiętam, jak grałem w tego Counter Bloxa na Robloxie.
Też kampię.
To tam zawsze kampię, bo po prostu jak nie, ja nie kampię, że tak po prostu, tylko jak wiem, że są tryhardy lepsi ode mnie, to już kampię, bo po prostu nie da się inaczej grać.
Ja za WP nigdy.
A jak to jest? W opisie macie zawsze, podaję wszystkie moje media społecznościowe. Roblox nie jest mediami społecznościowymi, tylko grą, ale ja zbijam followy. Karol udowodni.
Tak.
Tym więcej follow, to lepiej. Jak chcecie ode mnie follow dostać, to kiedyś tam konkursy będę robił chyba na TikToku, bo najwięcej na TikToku nagrywam. A na Instagramie rzadko coś wrzucam. I na TikToku będę chyba robił, że follow daję na Robloxie. Dałem Karolowi i Julce. Julce nie wiem, czemu zostawiłem. Coś tam jej obiecywałem i miałem jej follow później za to dać, a Karolowi... Bo ja się go spytałem, czy on mi da followa, on powiedział, że że można to wymienić, że on mi da i ja mu dam, to... No to ja się zgodziłem.
Nie.
To było dobre. No i wczoraj sobie kupiłem czerwonego skina do Five, bo po prostu nie mogłem patrzeć, że mam zwykłego.
Do czego?
No Five, taka Five 7.
Wiem, to jest ten grunt.
Ja tej broni nie chciałem sobie kupywać, ale chciałem mieć skina, bo gram dużo w random. I ty to udowodnisz, że najwięcej gram w randoma. A później gram w Bomba 2.
No tak.
Bo jak tam patrzyłem, to ja dziennie umiem grać w random aż 2 godziny. A w Bomba to na przykład 13 minut albo 2 mecze i już nie gram. Bo na randomie się moim zdaniem najwięcej zarabia i można każdą bronią się nauczyć grać.
No tak, to jest akurat prawda. Jak?
Sam nie wiem. Jestem na hita praktycznie.
Ja mam katanę, a więc możesz mi podjechać.
Co to było?
Fajna katana, nie?
Fajna katana.
Dziękuję.
Znów będziesz kile farmił. Albo dobra, jesteś obity. A ja mam P90.
Ok.
Naprawdę? I teraz znałem życie coś słabego, a dobra. Z tego też cię mogę szybko zabić.
Też jakieś gówno.
Teraz to ja mam famas. A famas się zacina, ale tutaj jest tak fajnie, że można sobie ustalać.
No tak.
A właśnie, w Counterbloxie też się da ustalać.
Wiem.
A ja zapomniałem, że jest jak to się nazywało? Komini, nie, Boże, nie pamiętam. Czy to na F było, czy to było na K?
Ale co?
Jak se ustalasz, jak chcesz se ustalić ustawienia domyślne, to to się nazywa jakoś. Konfiguracja, czy nie nie pamiętam.
Konfiguracja.
Tak, coś takiego. To se zmieniasz. Ja na przykład nie lubię, jak famas tak się zacina i trzeba nim strzelać, klikać powoli. Bo strzelasz tym szybko, wiadomo, ale to nie jest celne. Zadałem ci 113 HP. Jak to jest możliwe?
Nie wiem. Myślałem, że ty kosy masz.
Jeszcze raz powiedz.
Myślałem, że masz kosy i ja tak stałem i myślałem, że się...
Nie, jednak nie mam kosy. Mam to...
No właśnie to jest takie...
Ale berety są moim zdaniem fajną bronią, ale tutaj chyba wolę Teka, a w prawdziwym Counterbloxie, nie w prawdziwym, tylko w Robloxie Counterbloxie wolę berety. To są moje ulubione broń, nie na pistoletów wyki.
No tak.
A tutaj to lepsza taka broń jest na przykład Tek albo M5030 chyba to miało. Nie, nie 50, tylko 530.
Suzy jesteś. A ja znając życie będę miał jakąś katanę, no. No to zaraz masz przewagę. Bo muszę cię na blisko, a ty możesz z daleka walić. Słyszę, że gdzieś strzelasz.
Jak ty tu wlazłeś?
Ja nie wiedziałem, że ty kampisz nawet. Nie mogłem cię znaleźć.
Ale jak ty tam wlazłeś, jak u mnie nie pokazywało, że ty tam weszłeś?
Bo ja tam nawalałem guzikami, więc szybko weszłem. Ej, fajną kosę mam, co ty na to? Taka fajna, że z daleka bije.
Faktycznie. Fajna kosa. Ja mam katanę, a więc wygrasz to.
Na pewno katanę.
No katanę. Widzisz. Katana, widzisz, jak łoi wszystkich po kolei.
100... 100 HP ci zadałem.